Widzę pieniążki.
O, co się dzieje? Mój tamburyn nie wydaje żadnego dźwięku.
Właśnie, wszystkie instrumenty przestały działać.
Te okropne stworzenia rzuciły klątwę na nasze instrumenty. A, co my teraz zrobimy?
To ja kiedy chcę zacząć nagrywać bajkowa Disney księżniczka, bajkowa podróż.
Dzieje się coś bardzo dziwnego. Dlaczego instrumenty żeglarzy nie wydają dźwięków?
Zapytaj instrumentów.
Tak, to dziwne. Ale może tobie uda się to naprawić. Spróbuj zamachać różdżką. Jestem pewna, że twoje czary pomogą żeglarzom odzyskać dźwięk.
A czy ja mogę najpierw pieniążki zebrać? <laughs>
Milczący żeglarze. Przywróć dźwięki instrumentom żeglarzy.
Dobrze. O. Zapomniałam, że spacja to nie skok. <gasps> Lara Croft! To mogłam zrobić brunetką. To się magią otwierało, czy jak to się... Aha, to się otwierało tak. Okej. Jestem mądra. A co tu jest? Nic tu nie ma. Marnotrawstwo czasu. A, dobra. Spacja jest do ataku.
Hurra! Mój tamburyn znowu gra. Posłuchajcie, to taki śliczny dźwięk. Och, dzięki ci, młoda damo. Dobra, panowie, zaczynamy.
Czy ja wiem?
Raz, dwa, cztery, osiem. Ojej, to znaczy raz, dwa, trzy.
Hejo, Arielko.
<laughs> Uwielbiam słuchać dobrej muzyki.
Czy jednak nie marnotrawstwo czasu? <laughs> Ja po prostu znowu wyprzedzam grę.
Och, dziękuję, że przyszłaś ze mną porozmawiać. Nazywam się Arielka.
Jesteś syreną?
<laughs> Zgadza się, syreną.
Nie, mantykorą.
I bardzo się cieszę, że pomogłaś żeglarzom odzyskać muzykę. Widzisz, właśnie dlatego wypłynęłam na powierzchnię. Nie tylko żeglarze utracili dźwięki. Cała muzyka zniknęła z królestwa, w którym mieszkam. Myślisz, że mogłabyś nam pomóc?
Jak nie?
Bardzo bym chciała, ale chyba nie dam rady zejść z tobą pod wodę.
Bez obaw. Użyj czarów i będziesz mogła oddychać pod wodą.
Czego ja nie umiem robić?
Wow! To znaczy, że chyba pomogę. Mogę przywrócić muzykę pod wodą.
O, <laughs> dziękuję. Wszyscy będą szczęśliwi. A teraz chodź za mną.
Ale dzwoneczki! No pewnie by pieniążki. Ruf.
Plan Arielki. Płyń za Arielką do tajemnej jaskini.
Już łapię za myszkę, jakby ta gra tak działała.
Tędy droga.
Dobra.
La, la, la. To cudownie, odzyskałam głos. Dziękuję.
Ej, ale... O! <laughs> Proszę.
La, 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 la.
Udało ci się!
Jej.
<laughs> Daj mi spokój, nie mam dziś czasu na twoje głupie gry. <clears throat> Jestem nadwornym kompozytorem króla i król wysłał mnie na bardzo ważną misję. <clears throat> Przestań, puść mnie, puść mnie!
Puść mnie.
O, <laughs> musimy pomóc Sebastianowi.
Dobrze. Komu my nie musimy pomóc? Nie!
Aby uwolnić Sebastiana od wiedźmy Urszuli, gdy pojawia się macka, musisz wcisnąć klawisz, który się pod nią znajduje.
Czekaj.
Jeśli się nie pomylisz, Sebastian złapie mackę.
A ten pusty?
Gdy licznik u góry będzie pełny, ośmiornica puści Sebastiana.
Czym jest ten pusty?
Wiedźma Urszula, pomóż Sebastianowi uwolnić się od wiedźmy Urszuli.
Drugim shiftem? Nie? Czekajcie, bo ten pusty klawisz, że tak powiem. To jest spacja. Dobra. Fuck. <laughs> Okej. Jak już ogarnę przyciski, to jest spoko. A! Nie! Fuck. Myli mnie, że shift mam nie tam, gdzie powinien być. Czy jak na ekranie jest po prawej stronie, to ja go mam po lewej. Oj. Jest! Uratowaliśmy Sebastiana.
A wiedźma Urszula chyba cię lubi.
<clears throat> Tak, no cóż, nie mam czasu na zabawę. Muszę zająć się bardzo pilną sprawą. Wszystkie dźwięki muzyczne w królestwie zostały zniekształcone albo w ogóle zniknęły. Jakby tego było mało, straszą nas dziwne stworzenia i zagrażają spokojowi naszego podwodnego świata.
Straszne.
Wiem, dlatego tu jestem.
Wiesz.
Próbujemy z Arielką dowiedzieć się, co się dzieje. Przyłączysz się do nas?
Oczywiście, prowadźcie!
Ok. Ja tu mam jeszcze ludzi do ratowania. Czekaj, to się X-em robiło.
La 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 la. <laughs> Dziękuję za przywrócenie mi głosu.
Okej. Idziemy. Arielko. Stoisz mi na przejściu. <laughs> Grota.
Trzymam tu wszystkie ludzkie skarby, które zebrałam. Tutaj raczej nie zagrażają nam te stworzenia, które ukradły dźwięki z królestwa. Zabrały też głosy syrenom. A nie móc śpiewać. O, to strasznie smutne. Dlatego potrzebuję twojej pomocy. Gdybyś mogła... O! Hej! A!
Ojej! Co to?
O nie, moja kolekcja! Te stworzenia muszą tu być. Nie chcę, żeby moje wszystkie ziemskie skarby pospadały.
Nie! Będę musiała je ratować.
Możesz uratować kolekcję Arielki, łapiąc każdą rzecz, zanim spadnie na ziemię. Sebastian ci pomoże i będzie przesuwał wiadro do przodu i do tyłu. Jeśli wokół skarbu zobaczysz bańkę, to znaczy, że ten skarb zaraz spadnie. Z każdą kolejną uratowaną rzeczą licznik u góry będzie się wypełniał.
Ocal pamiątki. Łap skarby Arielki zdobyte w świecie ludzi.
Już myślałam, że to będzie jakieś super, duper skomplikowane, a to... Okej. <laughs> Nie ma co się bać, to ma być łatwy poziom. Czy ja już nie dostanę złotego stroju, bo sobie nie radziłam w tamtej minigrze? Mam nadzieję, że nie.
<laughs> Dziękuję, Sebastianie. I tobie dziękuję za uratowanie mojej kolekcji.
Ale to Sebastian nosił kosz.
Mam szczęście, że mam takich przyjaciół.
Cieszę się, że mogłam pomóc, ale skoro skarby są już bezpieczne, powinniśmy sprawdzić, skąd biorą się te wszystkie kłopoty.
A co za to będę miała? Jej! Okej. Aha.
O, to cudownie, że tu jesteś.
Ty jesteś...
W oceanie wciąż brakuje wielu dźwięków. Myślisz, że mogłabyś użyć magii i znowu nam pomóc?
Nie? Nie no. Są cztery... Dobra.
O, to cudownie, że tu jesteś.
Dobra, cicho.
W oceanie wciąż brakuje wielu dźwięków.
Jak się to robiło?
Myślisz, że mogłabyś użyć magii i znowu nam pomóc?
Dzisiaj całą Arielkę.
I jeszcze raz dziękuję za ocalenie mojej kolekcji. Uwielbiam uczyć się o świecie ludzi, a te skarby bardzo mi w tym pomagają.
Okej.
Cieszę się, że mogłam pomóc, ale skoro skarby są już bezpieczne, powinniśmy sprawdzić, skąd biorą się te wszystkie kłopoty.
Ratunku, Arielko! Potrzebujemy twojej pomocy!
Kim ty jesteś?
Cała klasa muzyczna poszła na wycieczkę z Sebastianem, ale rozdzieliliśmy się.
Ładny masz kolor.
I Arielko, jeśli nie wrócimy razem na rafę, stanie się coś złego.
A...
Nie martw się. Pomogę wam i jestem pewna, że nikomu nic się nie stanie. O, obiecałam ojcu, że niedługo wrócę do domu i jeśli się znowu spóźnię, będzie naprawdę zły. I co ja mam zrobić?
Ja pomogę krabom, Arielko.
Naprawdę? Och, dziękuję. Jesteś nieoceniona.
Z przyjemnością to zrobię.
Ja chcę tamte pieniążki.
Poza tym, kto mógłby odmówić takiemu słodkiemu krabowi jak ty? Spotkamy się przy rafach koralowych.
Już 111. Coś jeszcze tu jest? Czy... Dobra. Idziemy. Znaczy płyniemy, nieważne. Rafa koralowa.
Och, tak się cieszę, że jesteś. Musimy zaprowadzić moich najlepszych uczniów do rafy, żeby ich uchronić przed tymi uprzykrzonymi złodziejami muzyki.
Możesz zaczarować każdego kraba, żeby wszystkie mogły ukryć się w rafie przed motylakami.
Uuu.
W miarę ratowania kolejnych krabów, licznik po lewej stronie u góry będzie się wypełniał. Gdy będzie pełny, wszyscy uczniowie będą bezpieczni.
Jak się nazywał ten?
Zaopiekuj się krabami. Zaprowadź uczniów w bezpieczne miejsce.
Już ty cholero jasna. Przepraszam, ale... A! Idź! Jak bydło. Ty mi się nie wracaj nawet. Jak wlecisz na motylaki, to będzie twoja wina. Ja nie obiecałam, że wszystkich uratuję.
Użyj czarów na kraba.
Ja miałam pomóc.
<clears throat> Dziękuję, Morana.
A może ja miałam czarami to zrobić?
Moi uczniowie są mi bardzo, bardzo ważni dla muzyki, którą komponuję.
<laughs>
Jeszcze raz dziękuję za ich uratowanie.
Ratunku, niech ktoś mi pomoże! Motylaki ukradły głosy z całej wioski syren i wrzucają je do tego wielkiego dołu. Musimy się spieszyć.
Ok. Kurczę, jak on się nazywał? A! Ja mam życie! Okej. Naszym się zmyli.
Patrz! Tam są! Motylaki umieściły głosy w tamtych kulach i zrzucają je z klifu. Musimy je złapać, zanim spadną w przepaść bez dna.
No nie!